Więc, mili Państwo, dojechaliśmy w jednym kawałku. Teraz idziemy rozkminić bilety. No więc tu się udało nam przejść, wejść z biletami jedyne 300 funtów od łebka przez checkpoint, przez bramkę jak na lotnisku. I teraz tutaj idziemy do jakiejś łódki, bo musimy jakąś łódką dopłynąć na tą wyspę. I to jest, rozumiem, osobno płatna przyjemność. Się może postaramy z jakąś grupą większą załapać. No i kolejny środek transportu mamy, proszę Państwa. Motorowy. Płyniemy łódką. Tam jest zapora, widzieliśmy, co nią jechali. Ta nowa, czy ta stara, ta niższa. A my tu płyniemy na wyspę.
One jakie fajne kamienie, nie?
Aha.
To ładne ząbki tam ma.
Potem tak wygląda przystań tych łódeczek promowa, którym się przypływa. No i tak wygląda wyspa. Tu, żeby była jasność, wszystko co tutaj jest, jest niedźwiadku przeniesione. Podobnie jak było w Abu Simbel, z niższej wyspy, niżej znajdującej się, ale będzie powstawanie tej tamy. No zostało to przeniesione oczywiście po to, żeby woda tego nie zalała. Więc zobaczmy, co tutaj jest napisane, żabciu, gdzie tu nas kierują, do jakich atrakcji. Generalnie większość rzeczy jest prosto. Z kibelkiem na prawo. Jak nie tylko pierwsze wrażenia?
Sympatycznie.
Sympatycznie. I tak dość kompletnie to wygląda wszystko być. No chodźmy, Jadku, wejdziemy do tego cudaka. Tu brakuje chyba głównej, górnej jedynie. Nie wiem, czy tak ma być, to nie jest, że tam coś wypadło. Tu jest kompletna, widzę, struktura. Zobaczmy, co tutaj, co to w ogóle jest, tak.
Co to jest?
Gaśnicę widzę seksownie czerwoną.
Aż rzuca się w oczy od razu.
Aha. Kiosk of Trajan. This elegant structure. No tu sobie generalnie Państwo poczytają na stopklatce w języku angielskim. A my chodźmy, dziadku, do środka. Zobaczmy, co w tym kiosku się dzieje. Może kiosk ruchu, taki protoplasta kiosku ruchu.
Hieroglify wyskrobane.
No tak, i na murach są faktycznie, niedźwiadku, jakieś hieroglify.
I znowu coś dają łapówki. No,
Łapówki znowu dają.
Łapówkarski.
No może jakieś pewnie bardziej składają dary pieniężne. A tutaj nie ma na tej ścianie.
To dary.
Jakieś wojskowe.
Wojskowa łódka.
Znaczy no tam na pewno tych białych to są jacyś albo policmajstrowie.
Idziemy dalej, omijając grupę Hiszpanów, których sympatycznych, z którymi się, czy tam pan przewodnik był niesympatyczny, no może Hiszpanie może by nie mieli nic przeciwko temu, ale pan przewodnik nie chciał nas zabrać na ich łódkę.
Niesympatyczny. Dodaj, niesympatyczny. No tam.
Paskudniczek jeden.
Przecież nie chcielibyśmy na krzywy ryj.
A, oczywiście.
O, tu mały sfinks.
No to też jakieś widzimy fajne, wyryte. A tu jakiś ciapek na murku siedzi.
No chyba.
A, no taki też mały sfinks jakiś faktycznie chyba. Ale im się chciało takie rzeczy wykuwać. No jest.
Nudziło im się, wiesz, telewizji nie było, komputerów, gier, rozpraszaczy, to robili coś pożytecznego.
Tak, internetów, Facebooków. O. Mamy kolejny kiosk, proszę Państwa. To zobaczymy w środku, co sprzedają w tym kiosku.
Mówię ci,
Znowu jakieś transakcje wymienne.
tak.
I okno na świat i na kolejnych przypływających turystów.
Alors, on commence par les missions de sauvetage systémique, les missions de sauver les corps. D'accord? Parce que ce n'est pas la place de
Mamy oblukane to z daleka. Zobaczmy, jak to w środku będzie wyglądało.
Mhm.
Grupy międzynarodowe, jak zwykle.
Takie bardziej okrągłe towarzystwo.
No takie bardziej amerykańskie, albo cholera wie, co to jest. O, niekoniecznie.
Jeszcze po angielsku.
I kiciołek.
O, taki bardziej, taki może już taki
Kiciołek egipski jakiś taki, tak? Ewidentnie.
prawie sfinks.
Mały sfinks, tak? Te budki są seksowne.
Tak.
Chyba dla panów policjantów najprędzej. Tudzież wojskowych.
Kocioł takich, taki mały chudy jest.
Tędyśmy weszli, przypomnę. Jak ktoś mało uważnie oglądał.
Y donde está la primera sala sagrada.
O, tutaj misiu urwało głowę.
A tu jest impreza.
Misiu nie ma głowy. Te
Tutaj kielichy jakieś piją.
kielichy, tak?
No to
Tu też urwało misiom głowę. Więc zagipsowali tak po najmniejszej linii oporu. A tutaj to w ogóle już cały kawałek było, że tak powiem. Nie powiem brzydko, co się stało, ale brakuje generalnie.
To było słowo na U?
Tak.
Mhm. O tym samym pomyślałam.
اقعد ادور عليه هو نايم فين كان؟ طب في الريسبشن يعني ما شافنيش انا وطالع ازاي يعني؟
Kociołek.
재단도 있습니다. 재단도 한번 보여드릴까요? 재단도.
이거는 그냥 자기들이 그냥 조각한 거예요? 판 거예요?
Comienzan bien y dejando todas las caras así, sí, porque normalmente antes era un justo. No hay figuras de un dios y no hay hijo de Dios. ¿Okay? Entonces todos los egipcios estaban empezando así y cambian todos los templos de los dioses para hacer iglesias. Eran todas las iglesias.
Sur le bateau, on vient ici pour voir cette pièce. Tout le monde connaît sur le monde, se concentre, ça ne fait pas voir cette pièce. Le Covid, ça.
Nasi przyjaciele.
C'est bien de se souvenir dans cette pièce. Mais heureusement, il n'y a pas beaucoup de. On fait attention, s'il vous plaît. Voilà.
I tam widzimy siatka, czy dach jest jakiś. Siatka, tak? Żeby ptaszki nie wpadały i nie gnieździły się. To tam jakieś przejście jest, jakaś, tak? Kantorek jest taki, jakiś taki.
Znaczy niedźwiadka się puszcza wtedy, nie?
Aha, przodem, tak.
No.
Jak do jaskini.
No. Luksus z luksusami. Jeszcze jak się nie da, nie? A to ładnie się zachowało to wszystko.
Tak. Tak. Co, pornografię ktoś zobaczyłaś?
Mhm.
Gdzie?
No biust.
Siura ktoś. A, siura czy biust? Biust.
Biust, no gdzie no?
Gdzie?
No bimbałów nie widzisz.
Bimbały ma pani, o.
Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta.
No ja się zapomniał, że ty masz na tym punkcie wyczulenie faktycznie. No tak.
Bimbały sterczące jak gruz.
No widzisz.
Operacji plastycznych nie było trzeba wtedy, wiesz?
Tak jest.
Żeby mieć takie bimbały.
Sieht man hier, die Augen sind beschädigt. Das sind Schneiderei. Ja, hat man zersägt und dann ist zusammengebaut.
Gdzieś na środku jakiś klocek sobie
Offen, Brand, das liegt vor der Stadt. Nur über der König Mirakel in der Macht. Nur das Freiburg. Hier war die Gute.
I element wytchnienia od wszelkich języków świata, włącznie z niemieckim.
Mhm.
Moim ulubionym, którego do tej pory jeszcze nie było słychać tak, ale dzisiaj nam to było dane wreszcie usłyszeć.
Ty chyba pierwszy raz usłyszeliśmy.
A tu, proszę Państwa, widzimy, płynie kawalkada kolejnych łódeczek z turystami. Tu już chyba się też ruiny, po których nie wolno chodzić.
Mhm.
Zakładam. A tu żeśmy wzdłuż tego brzegu, mam wrażenie, płynęli, tak?
Płynę.
Można po prostu się uda lepszą perspektywę, bo wtedy nam ta łódka Bols zasłaniała. Ta z tymi Hiszpanami niedobrymi. O. Mili Państwo, może przypomnę, jak ktoś nie pamiętał, ja może nie słuchał uważnie. Tam jest ta mała zapora wodna, po której żeśmy jechali dwa razy. Raz wieczorem, raz na wyjeździe kolejnego dnia rano. A tu widzimy jakby dalszą część tego spiętrzenia wodnego. Zatem właśnie ten zbiornik, który powstał, spowodował, że trzeba było tą właśnie tutaj świątynię przenieść na wyższą wyspę z jej pierwotnego miejsca położenia. Tylko prowadź dalej, niedźwiadku, dobrze ci idzie.
Pan strażnik nam tu specjalnie barierkę odstawił, żeby zobaczyć ten widok na Nil. Dziadku, miejsce bardzo przyjemne, prawda?
Tak, tak.
Zwłaszcza jak się uda odejść troszkę od tych tabunów turystów drących japę, a zwłaszcza tych ich przewodników w tysiącu języków różnych prowadzących tą samą narrację. Ale co? Ale w bilansie jakbyśmy mieli wybierać, to które miejsce polecam bardziej? To wzgórze dzisiejsze, czy to pierwsze?
To chyba pierwsze, tak.
Pomijam, że to samo w ogóle się nie porównuje, bo tu trzeba kupić bileciki po 300 tych funtów za głowę, czyli już 600 bilecik, 600 funtów i przepłynąć, co nas wyniesie prawdopodobnie 400 też funcików znowu za łódkę w tej weftę.
Żeby płynąć.
Czyli mamy całość przyjemności, to jest 1000 funtów, tak? Czyli to jest tam około 30 dolarów, tak? Gdzie podczas tam myśmy weszli za dwa bilety po 200, czy w sumie był po 100, czyli za 200, czyli za 6 dolarów. To jest ta różnica jakby. No i było kameralnie, było spokojnie. A tutaj widać jest kości, tak, rzymskie.
Kości widzieliśmy.
A tu po prostu jest czeski film.
Warto zobaczyć.
Znaczy warto, ale jak tak jak wszystkie te znane duże świątynie, no to się nie da uniknąć, żeby nie było tłumu turystów, tak?
Tak, tak.
Więc to się z tym trzeba liczyć i się na to nastawić, się z tym pogodzić i tak jak ja, nie wybrzydzać. <laughs> Bo się tego nie da zrobić inaczej po prostu.
Na łódce byłeś sam.
No z tobą, niedźwiadku, byłem, no to wiesz.
Tak, byłeś sam.
Tak więc to też jest, widzimy, część tego zbiornika, gdzie woda została sztucznie spiętrzona, a wcześniej były tu zapewne właśnie dolinki jakieś takie półpustynne. Ten człowiek, widzimy, ma moc czasami zmieniania krajobrazu. Tu już byliśmy, panie Niedźwiadku, poznajesz to miejsce. Był ten Sfinks i był nasz wywód, że nie było internetu, dlatego z nudów takie pierdoły robili. Pierdoły, pierdoły, ale... A tu widzimy, mamy
Ciekawe, co po nas będą oglądać.
kolejne tabuny, kolejne łódki dopłynęły. Ojej, oj, ojej, oj. Tak miło, sympatycznie mili Państwo zobaczyć.
No, jaki tłum.
Jak w sobotę w Auchanku na promocji.
Mnie ta ilość tych dzieci, powiem ci otwarcie, intryguje. Będę musiał się gdzieś chyba podpytać, w jakim to kraju francuskojęzycznym mają jakieś wakacje szkolne w tym czasie, bo po prostu
Nie, bo to francuskich dzieci. No jest tak, trochę w naszym hotelu było trochę parę, może czwórka, nie?
niewiarygodne masz. No więc właśnie. Tak.
Bo to jest kosz.
To do plastiku ładnie tam zarchiwizuj. Więc tu my są, mili Państwo, w tej chwili. Tu jest, widzimy, reszta Aswanu. A tu na dole żeśmy gdzieś byli, prawda, czy nie pokazuję, tu pokazuję, żeśmy byli w Abu Simbel. Proszę Państwa, a wszystko to, jak mówimy, grupuje wokół Aswanu i jeziora Nasser, powstałego w wyniku spiętrzenia Nilu. Dobrze, idziemy tam szukać naszego pana sympatycznego i płyniemy na stały ląd.
Idźmy może tą drugą, tak jak żeśmy szli.
Tak, tą drogą, bo tam bliżej on był gdzieś zaparkowany.
Tak.
Pan się znalazł i płyniemy.
Tak jest.
I o wiele chłodniej jest na tej łódce niż na tym pomoście.